Dzień dobry, moi drodzy. Wielu z Was z pewnością martwi się kilkudniową nieobecnością na YouTube nagrań Patryka Lancastera. Złych wieści o Patryku w rosyjskim internecie nie znalazłam. To już jest dobra wiadomość. Ale to może być zwykły strajk na kanale. Właśnie dzięki mojemu tłumaczeniu wspaniałego wywiadu z Patrickiem Lancasterem ten oto mój kanał doznał strajku na tydzień. Powód? Szerzenie mowy nienawiści. Wielu z Was, bo w krótkim odcinku czasu obejrzało ten wywiad ponad 6000 osób, słyszało i z pewnością oprócz prawdy o żadnej nienawiści mowy tam nie było. Wywiad nadal można obejrzeć na Telegram kanale i na portalu WKontakcie. Linki są w opisie. Zapraszam Was, kochani, też na mój świeży, zapasowy kanał. Tak, na wszelki wypadek. A i jeśli odczujecie Państwo, że wykonywana przeze mnie praca daje Wam odrobinę korzyści, wiedzy, a być może pomaga nieco zrozumieć dzisiejszy zawirowany świat, a może wywołuje u Was pozytywne emocje, radość i uśmiech na twarzy, będzie mi miło, jeśli zwyczajnie poczęstujecie mnie kawą. Pięknie dziękuję. A jak to zrobić? Informacje pozostawię w opisie i w pierwszym komentarzu do tego filmu. Kochani, w poprzednim nagraniu mówiłam o Naddniestrzu i obiecałam w kolejnym wstawić nagranie, które kilka lat temu jako jedno z pierwszych stworzyłam na swój, nazwę go, przyrodniczo-obyczajowy kanał. Znam ten piękny, wielonarodowy kraj, kraj wspaniałych, odważnych ludzi, ponieważ spędziłam tam swoje młode lata. Tam urodził się mój syn i stamtąd ponad 30 lat temu wyjechałam na stałe do Polski. Ale powód, dla którego znowu wracam do tematu Naddniestrza, jest inny niż dzielenie się z wami wspomnieniami mojej wczesnej młodości. Niestety inny. Obawiam się, że ten region może stanowić o tym, jak potoczy się dalsze dzieje wojenne nie tylko na wschodzie od Polski, ponieważ wir konfliktu może wkręcić kolejne i kolejne europejskie kraje, w tym Polskę. Z niepokojem śledzę informacje donoszące się stamtąd. Oczywiście będę Was o nich informować, a dziś polecam Waszej uwadze moje nagranie o tym, czym właściwie jest Naddniestrze, skąd tam się wzięli Polacy i jaki on jest, ten największy w Europie magazyn z bronią i amunicją znajdujący się kilka kilometrów od granicy z Ukrainą. Pozdrawiam cieplutko.
Dzień dobry, kochani. Dziś opowiem Wam o miejscu, gdzie Horpyna więziła Helenę Kurcewiczównę i gdzie został nabity na pal Azja Tuchajbejowicz. I chociaż postacie są fikcją literacką, miejsce rzeczywiście istnieje i jest to północne Naddniestrze. Wydarzenia opisane przez Henryka Sienkiewicza odnoszą się do lat 60., 70. XVII stulecia, a miejsce, jak pisał, znajdowało się na kraju świata, gdyż to tam stała najbardziej wysunięta na południe twierdza, w której mieścił się polski garnizon wojskowy, a dookoła niej w skalistych skłonach brzegu rzeki Dniestr widniało mnóstwo jaskiń. Raszków, tak nazywa się osada, gdzie znajdowała się wspomniana twierdza. W 1387 roku region północnego Naddniestrza wszedł w skład Wielkiego Księstwa Litewskiego. Tu dla obrony południowych kresów państwa Wielki Książę Litewski Witold wybudował twierdzę Kalaur, która w 1402 roku już widniała na liście miast i zamków wchodzących w skład Wielkiego Księstwa Litewskiego. Raszków zaś pojawił się jako osada przy twierdzy. W 1569 roku po zawarciu Unii Polsko-Litewskiej Raszków wchodzi w skład małopolskiej prowincji Korony Polskiej, zwanej Małopolską. Wraz z innymi majątkami Naddniestrza Raszków nabywa hetman Jan Zamoyski. W 1617 roku twierdza Kalaur i Raszków zostały dobrowolnie spalone przez Polaków w ugodę z Turkami, które podpisując umowę z hetmanem Żółkowskim żądali zniesienia przygranicznych twierdz pod pretekstem, iż służą jako speluny, z których kozacy dokonują najazdy na ziemię tureckie. Raszków został odbudowany w połowie XVII wieku i był wspomniany jako mocna twierdza na granicy z bezludnym stepem. W 1648 roku w wyniku zwycięstw hetmana Ukrainy Bogdana Chmielnickiego w walce pod Żółtymi Wodami i Korsuniem znacząca część Ukrainy została wyzwolona od Polaków. Wioski Kamionka i Raszków weszły w skład pułku bracławskiego. Powstały sojusz Ukrainy i Mołdawii został wzmocniony zawarciem związku małżeńskiego Timofieja, syna Bogdana Chmielnickiego, z córką gospodarza mołdawskiego Wasilija Lupu Ruksando, zawarty w Jasach 21 sierpnia 1652 roku. Po ślubie z Timofiejem Roksanda wyjechała do Raszkowa, a w następnym 1653 roku Timofiej Chmielnicki został śmiertelnie ranny pod Suczawą.
Po śmierci syna Bogdan Chmielnicki oddał Raszków na własność wdowie po Timofieju Roksandzie. Od 1662 po 1675 rok Raszków, będący we władaniu Zamojskich, trzy razy był zdobywany i rabowany przez rywalizujących ze sobą hetmanów ukraińskich. Córka Tomasza Zamojskiego, Joanna Barbara, otrzymała Raszków w posagu, wychodząc za mąż za Aleksandra Koniecpolskiego, chorążego wielkiego koronnego. Ich spadkobiercy sprzedali wszystkie ukraińskie posiadłości Lubomirskim, które władali nimi do końca XVIII wieku. W połowie XVII wieku Raszków był dość znaczącą osadą, w której zamieszkiwali Ukraińcy, Polacy, Żydzi. Pośród mieszkańców wyróżniali się też Ormianie, wspólnota których wyznawała katolicyzm i według oficjalnego dokumentu lubomirskiego korzystała z autonomii. Stałe najazdy doprowadziły do upadku Raszkowa i do końca wieku już nie był wspomniany ani w polskich, ani w kozackich kronikach. Dopiero w połowie XVIII wieku Raszków zaczyna się odbudowywać. Do naszych dni zachował się pomnik architektury XVIII wieku, Kościół Świętego Kajetana, wybudowany w 1786 roku dla Ormian katolików, a później przeznaczony dla Rzymokatolików. W 1793 roku na skutek drugiego rozbioru Rzeczypospolitej północne Naddniestrze zostało przyłączone do Rosji. Raszków i jego okolice weszły w Olgopolski Ujezd Podolskiej Guberni. Pod koniec XVIII wieku za długi Aleksandra Lubomirskiego Raszków został sprzedany i na rozkaz Katarzyny II przekazany do skarbu Rosji. Paweł I, syn Katarzyny II, podarował Raszków namiestnikowi wołyńskiemu szlachcicowi Titolminu. Ostatnim właścicielem Raszkowa do 1917 roku był hrabia Piotr Juriewicz. Większą część swoich ziem przeznaczył pod uprawy winorośli. Winne piwnice, które pobudował, służą do tej pory według przeznaczenia. W 1918 roku tu powstał punkt graniczny pomiędzy radziecką Ukrainą a Rumunią. W 1924 roku Raszków wszedł w skład Mołdawskiej Autonomicznej Radzieckiej Socjalistycznej Republiki, a w 1925 roku w wiosce został utworzony sowchoz imieni Stalina, który specjalizował się w uprawie winorośli. Proces przymusowej kolektywizacji napotkał odpór ze strony chłopów, ale do połowy lat 30. niezadowoleni chłopi byli represjonowani albo uciekli do Besarabii, a ich majątek został skonfiskowany na rzecz kolchozów.
Podczas II wojny światowej w lipcu 1941 roku rejon ten został okupowany przez Rumunię kolaborującą z faszystowskimi Niemcami i dołączył do gubernatorstwa Transnistria. Wyzwolony był przez Armię Czerwoną w marcu 1944 roku. Kryzys polityczny i gospodarczy po rozpadzie Związku Radzieckiego nie ominął też Naddniestrza. Niestety twierdza Kalaur nie przetrwała do naszych dni. Polski akcent na tej ziemi zawiera najstarszy kościół katolicki przedstawiający wzorzec polskich kościołów XVIII wieku z elementami baroku, polskie cmentarze, no i oczywiście ludzie noszący polskie nazwiska, kochający Polskę, czczący jej tradycje i obrzędy przekazywane z pokolenia na pokolenie. W sąsiadującej z Raszkowem wsi Słoboda Raszkowa 80% ludności są Polakami wyznania katolickiego, a w tutejszej szkole uczy się dzieci języka polskiego. Najwięcej Polaków, jeśli chodzi o Republikę Naddniestrzańską, mieszka w mieście Rybnica, odległego 35 km od Raszkowa. Miasto również wchodziło w skład Królestwa Polskiego. Tu, na wzgórzu, stoją obok siebie cerkiew prawosławna i kościół katolicki, w którym od 1992 roku posługuje sercanin ksiądz Tadeusz Magerowski. To on razem z ludźmi, jak zawsze podkreśla, zbudował kościół i parafię. Zbudowaliśmy ją na grobach męczenników, bo kościół stoi na terenie dawnego cmentarza katolickiego, na którym pochowano wiele ofiar terroru lat 30. Jedno z najcenniejszych rzeczy w rybnickim kościele są relikwie ołtarzowe świętego Klemensa Chersońskiego. Przyniosła je do kościoła pewna kobieta, u której przed wojną schronił się poprzedni proboszcz rybnickiej parafii Litwin Antoni Wedygis. To znak ciągłości dla nas, bardzo ważny. Nie zaczynamy od nowa, a kontynuujemy.
Wiem ja, bo mi o tym mama powiadała, żem dziecię tej ziemi, żem jest Polka mała. I wiem, jak mi Polska jest droga i miła, bom się w polskiej mowie pacierzu uczyła.
Jak i całe Naddniestrze, Rybnica to wielonarodowe miasto. Jest też najbardziej uprzemysłowionym miastem Naddniestrza. Dwa największe kombinaty, hutniczy i cementowy, budowały się siłami ochotników z całego Związku Radzieckiego. Tu przyjeżdżali młodzi specjaliści, otrzymywali mieszkania, zakładali rodziny, wychowywali dzieci, zapuszczali korzenie. Jako ciekawostka, 20 kilometrów od miasta we wsi Kolbasna znajduje się największy w Europie magazyn amunicji artyleryjskiej, wybudowany jeszcze w latach 40. ubiegłego stulecia. Powiadają, że jego zawartość objęłaby 2500 wagonów kolejowych, a ewentualna detonacja amunicji może być porównywalna z wybuchem jądrowym mocą 10 kiloton, bombą, jaka była rzucona na Hiroshimę w sierpniu 1945 roku. Niegdyś niewielka rzeka Jagorlyk w rejonie Dubosarskiego zbiornika wodnego stanowiła granicę pomiędzy Imperium Osmańskim na południu i Rzeczypospolitej na północy. W czasach radzieckich, kiedy na Naddniestrze powstawał zbiornik wodny, w tym miejscu pojawiła się Zatoka Gojańska. Dziś rezerwat przyrody w Naddniestrzu. Przepiękny zakątek. Na tym kończę swoją opowieść, kochani. Zachęcam do zwiedzania tych miejsc z malowniczymi krajobrazami i z bogatą historią, mającą też polską nutkę. Pozdrawiam.